Witajcie wszyscy, tutaj Olek i jesteśmy w kolejnym odcinku grzybobrania. Dziś jest, e, już jest czwarty, jest piątek wieczorem. E, no i zobaczymy, co znajdziemy, więc widzę was w następnym znalezisku, jak coś znajdziemy. Więc mamy pierwsze znalezisko już tu przy wejściu. Jest taki o prawdziwek, trochę wyjedzony przez ślimaki, ale no mamy. Mamy pierwszego grzybka już taki w słabym stanie, ale coś z niego jest. Tutaj o, taki fajny. Jeśli się rozglądnę trochę. No, ale jest pierwszy prawdziwek taki o, fajny i no. Dobra. Tutaj idziemy. Teraz sam nie mogę nagrywać, bo jestem z jedną ręką, więc jak widzicie mnie. Dobra, mama trzyma to. O, teraz mogę o, się nagrywać. I idziemy zobaczyć kolejne miejsce, co znajdziemy. O, więc to jest kolejny prawdziwek, jest już bardzo ciemno, ale tutaj o taki. Teraz będę musiał go jakoś wyrwać, mama, trzy nagrywaj, bo ja nie dam rady sam, tak pod pniakiem. Już mieliśmy z dwa małe, ale nie było, ojej, gdzie on wyleciał. Jeszcze były takie jeszcze dwa. Cześć, dwa takie małe. No. Tutaj. Jak widzicie. No już odpadła mu nawet główka tamtego. Jest taki obiedzony, dobra. Więc tu jest kolejne miejsce. I znowu prawdziwek. Bardzo ładny. Taki o. Przepiękny. Trochę mochu, ale mechu. Jest ładny. No. Zdrowiutki, zdrowiutki. No, to jest kolejne znalezisko. No. Jest kolejne miejsce. I tutaj też mamy podgrzybki. Bardzo ładne. Taki o. Bardzo zdrowe podgrzybki. Tutaj jest kolejny. Drugi. Jakiś trochę wyjedzony. Tutaj jest trzeci i czwarty. O. Super grzybki. O, takie. Takie o. Bardzo ładne. Teraz włożymy do woreczka, szybko wam pokażemy worek. Bo bardzo dużo tych małych prawdziwków i małych tych podgrzybków. Też później, nie do, nie, nie da, później dostajemy jakąś tą, jakiś koszyk wreszcie i będzie widać. Więc tutaj wszystko jest. I też była taka bardzo, bardzo dziwna nóżka prawdziwka. Wzięliśmy. <laughs> Bardzo śmieszna. No i parę małych podgrzybków. Tam nie nagraliśmy i prawdziwków. Więc no. Do kolejnej miejscówki, jak znajdziemy coś. Do zobaczenia. Prawdziwka taka mała przez przypadek źle nagrała. I ten, no, bardzo ładny jest. Taki o. I no, możemy pokazać torbę.
O. Też parę tych podgrzybków tam jeszcze było. Nie, nie, nie było sensu nagrywać, bo one były małe. Taka torba, no i do następnego miejsca, jak coś znajdziemy. Już jest koniec tego odcinka. Tam byliśmy dalej. W miejscach i było parę zajączków, podgrzybków małych, prawdziwków. Nie wiem, chcieliśmy nagrywać takie na koniec. Tam jest jeden zajączek, też parę tych podgrzybków, takich o, podgrzybek wcześniej znaleźliśmy, nie nagraliśmy, ale pokażę. O. Oczywiście ten, ten największy, ten prawdziwek, ten drugi prawdziwek. Ta, bardzo dziwna nóżka. No i więcej tam prawdziwków, tutaj ten pierwszy wyjedzony. No, to także na dziś. Do zobaczenia albo do jutra, albo do następnego tygodnia, więc na razie.